Witajcie, nazywam się Adrian Nowak, przyjechałem z moją córką Kornelką zaprezentować produkt bliski memu sercu, a jest nim poduszka do ślizgania telesforki. Pomysł na telesforki wziął się z mojego dzieciństwa. Dorastając na wsi, zjeżdżaliśmy z górek ośnieżonych na workach foliowych wypchanych słomą. Postanowiłem owe worki zastąpić moim wymyślonym produktem, który pokaże naszym dzieciom, jak my świetnie spędzaliśmy czas w dzieciństwie. Telesforki są wspaniałą alternatywą dla sanek czy innych zabawek zimowych. Świetnie nadają się do zjeżdżania na górce już tylko z oszronioną trawą. Sądzę, że jest to ważne, biorąc pod uwagę, jakie teraz mamy zimy. Zabawka może służyć cały rok jako element wyposażenia wnętrza, jako siedzenie lub podparcie. Zasadniczo telesforki to produkt wyróżniający się, a bogata gama kolorystyczna i graficzna dodaje mu entuzjazmu i fantazji. Zabawka jest bardzo lekka i miękka, przez co zapewnia ochronę przed stłuczeniami. Najważniejszą zabawką, którą wyprodukowałem, jest to mój własny pomysł dla moich dzieci i dla innych, żeby to była wspaniała zabawa zimą, ale nie tylko. Tak więc zapraszam zainteresowanych do kupna. Sądzę, że jest to porządny produkt przeze mnie osobiście wyprodukowany, wymyślony. Tak więc zachęcam bardzo do kupna. Tak więc jest to świetna zabawa, niezapomniana zabawa. Jest to najlepszy produkt dla mnie, wyprodukowany dla moich dzieci i dla Państwa.
I koniec czasu. Wielkie brawa dla Adriana, dla Kornelii.
Dziękuję.
Wow. Super, Kornelia. To ty sama wymyśliłaś, czy tata pomagał w tej choreografii?
Sama wymyśliłam.
Naprawdę?
Byłem tylko tłem.
<laughs> Byłeś tylko tłem, to też prawda. Nie, było bardzo dobrze. 6 osób. Póki co jest za waszym produktem. Krzysztofie, teraz czas na ciebie.
Mam tutaj fankę białego szaleństwa i nie jest to mowa o używkach dla dorosłych. Dlaczego jest pani zainteresowana kupnem tej pięknej poduszki?
Dlatego, że ja uwielbiam zjeżdżać na sankach. Co roku chodziłam, a jako że teraz tej zimy tak za bardzo nie ma, to jest świetna alternatywa na spędzanie czasu.